Także jeżeli w tej kopercie znajduje się dwieście cztery...
Mówiłem!
Franz! Franz!
Wow! Wow!
Franz! Franz! Serio wyjmujemy?
No kurwa, tak mówiłem, że kurwa mała kwota jest. Nie chcieli grać. Mówiłem, że jest mała kwota. sześćset pięćdziesiąt złotych. sześćset pięćdziesiąt złotych. Przebił cel.
Ja.
Mówiłem. Mówiłem, kurwa, zagrajcie. Nie chcieliście, kurwa. Nie chcieliście grać. Była naprawdę malutka kwota. Czemu nie chcieliście grać? Franz, gratulujemy, kurwa.
Wygrałeś.
Wygrałeś.
Ej, serio.
Kurwa, jeden strzał. Mówiłem, kurwa, zaryzykujcie, ale powiedziałem im. Powiedziałem czy nie?
No.
Chcieliśmy się pozbyć tego gówna, czyli tego Samsunga.
Ale powiedziałem, po, żeby nie było.
Właśnie.
Powiedziałem, zaryzykujcie. I chciałem właśnie dla tej osoby, bo widziałem, że nie wysyłają. Chciałem dla tej osoby, która wysłała... Rozumiesz, o co chodzi?
Tylko że Franz
Co?
nie napisał, co chce. Słuchajcie, robimy ankietę.